Dzień dobry Państwu. Nazywam się Agnieszka Białecka, jestem wiceprezesem spółki Axelon, która zajmuje się pozyskiwaniem i rozliczaniem dotacji. Dzisiaj chciałam przedstawić Państwu aktualnie dostępne możliwości dofinansowania działań z obszaru automatyzacji i robotyzacji przedsiębiorstw, zarówno dla sektora M S P, jak i dużych podmiotów. Agenda pokrótce pokazuje, o jakich źródłach finansowania tych działań będziemy dzisiaj rozmawiać. Większość programów w tym kierunku dotyczy przedsiębiorstw sektora M S P. Pozwolę sobie przejść do pierwszego punktu agendy, to jest konkursów w ramach Funduszy Europejskich dla Nowoczesnej Gospodarki. Pierwszym, aktualnie chyba najbardziej mm, wyczekiwanym przez przedsiębiorców konkursem są tak zwane granty na cyfryzację, których operatorem jest Agencja Rozwoju Przemysłu. Ogłoszenie tego konkursu zostało mocno przesunięte. Aktualny plan ogłoszenia to grudzień bieżącego roku. Niemniej wszystko będzie zależało od tego, kiedy Agencja Rozwoju Przemysłu podpisze umowę o dofinansowanie z ministerstwem. Jeśli chodzi o szczegóły konkursu, jest on dedykowany przedsiębiorstwom z sektora M S P. W liczbach mówimy o minimalnej wartości grantu w wysokości czterdziestu tysięcy euro, a maksymalnej natomiast dwustu tysięcy euro. Kwota ta wynika z ograniczeń pomocy de minimis, gdzie limit tej pomocy na jedno przedsiębiorstwo wynosi właśnie dwieście tysięcy euro. Maksymalny poziom dofinansowania, o jakie możemy się ubiegać w tym konkursie, to siedemdziesiąt procent kosztów netto projektu. Alokacja przewidziana w konkursie to sto sześćdziesiąt sześć milionów złotych. Projekt DigIT jest skierowany do polskich przedsiębiorców z sektora przemysłu produkcji i usług na rzecz przemysłu, którzy chcą podnieść poziom dojrzałości cyfrowej swoich przedsiębiorstw.
Projekt ma na celu wsparcie inwestycji z takich obszarów jak automatyzacja procesów biznesowych, cyfrowa sprzedaż, wykorzystanie sztucznej inteligencji czy, czy cyberbezpieczeństwo. Na co możemy otrzymać wsparcie w ramach mm, konkursu? Wsparcie możemy uzyskać na zakup oprogramowań dedykowanych, jak również prac zleconych programistom czy usług chmurowych. W części fakultatywnej możemy otrzymać wsparcie na usługi doradcze. Doradztwo będzie prowadzone przez partnera projektu, który został już wybrany przez Agencję Rozwoju Przemysłu. Następnym konkursem w ramach Funduszy Europejskich Nowoczesnej Gospodarki, o którym wspomnę tylko krótko, ponieważ nie jest to dotacja bezpośrednia, to znaczy nie można o nią wprost, o nią wprost startować. Wiąże się ona przede wszystkim z aplikowaniem o moduł B plus R lub wdrożenie w przypadku przedsiębiorstw sektora M S P, a w przypadku dużych podmiotów mówimy o obligatoryjnym module B plus R. Dopiero aplikując o jeden z tych modułów możemy skorzystać z finansowania na moduł fakultatywny, czyli moduł cyfryzacja. Aktualnie w dniu wczorajszym drugi nabór ze ścieżki SMART zakończył się. Planowane kolejne dla pojedynczych podmiotów jest na przyszły rok, a dokładnie czerwiec przyszłego roku. Na, możemy aplikować w ramach tego konkursu z innymi podmiotami z sektora M S P bądź organizacjami badawczymi, bądź jednostkami pozarządowymi. Tak zwany konkurs Ścieżka dla konsorcjum, który startuje już piętnastego grudnia tego roku. Kolejne możliwości finansowania działań w zakresie przemysłu cztery zero dają nam fundusze europejskie dla Polski Wschodniej. Celem działania jeden dwa automatyzacja i robotyzacja w M S P jest transformacja przedsiębiorstw w kierunku przemysłu cztery zero poprzez automatyzację i robotyzację procesów.
Konkurs kierowany jest do przedsiębiorstw M S P zlokalizowanych na terenie Polski Wschodniej, jak również realizujących projekt na terenie Polski Wschodniej. Nowością tej perspektywy, e, jest to, że do makroregionu Polski Wschodniej zaliczane jest województwo mazowieckie bez Warszawy i powiatów ościennych. Termin naboru, e, który zostanie, e, ogłoszony ponownie, ponieważ pierwsza jego część, pierwsza tura, mm, zakończyła się ósmego listopada. Ilość podmiotów, które złożyły, mm, wnioski w ramach tego konkursu, to dwieście czterdzieści przedsiębiorstw na łączną, e, kwotę dofinansowania prawie pięćset milionów złotych, co pokazuje, że, y, przedsiębiorstwa chcą, y, prowadzić transf-, transformację cyfrową, automatyzację i robotyzację. Mm, Nie wiem, czy wspomniałam, em, o, przy okazji terminu naboru, ale dru-, druga tura tego naboru jest planowana na sierpień przyszłego roku. A teraz kilka, y, liczb, jeśli mówimy o tym konkursie i, mm, na jaki poziom dofinansowania możemy liczyć. Y, Jeśli chodzi o minimalne i maksymalne wartości, e, kosztów kwalifikowanych, mówimy o minimalnej wartości projektu dwieście tysięcy złotych oraz maksymalnej trzy miliony złotych. W proje-, w projekcie, w naborze występują, e, występuje kilka rodzajów, e, pomocy oraz kilka rodzajów poziomów dofinansowania. E, Pierwszym z nich, mm, to osiemdziesiąt pięć procent w zakresie kosztów objętych pomocą de minimis, które możemy przeznaczyć na usługi doradcze związane z przeprowadzeniem audytu technologicznego, tak zwanej diagnozy dojrzałości cyfrowej oraz opracowaniem mapy drogowej, jak również usług doradczych niezbędnych do wdrożenia mapy drogowej. W zakresie, mm, zakupu, e, mm, środków trwałych i, e, wartości niematerialnych i prawnych mówimy o, mm, dofinansowaniu w ramach regionalnej pomocy inwestycyjnej. Tu należy zaznaczyć, że pomoc ta nastąpi w formie dotacji warunkowej.
Jeśli chodzi o kluczowe warunki tego konkursu, musimy mieć na względzie, że innowacyjność projektu musi obejmować wprowadzenie, wdrażanie w przedsiębiorstwie innowacji procesowej, która dotyczy bezpośrednio automatyzacji, robotyzacji procesu produkcji w co najmniej jednym z etapów procesu produkcyjnego, na przykład procesu technologicznego, magazynowania, kontroli jakości czy pakowania. Dodatkowo premiowane w tym konkursie są projekty, które obejmują nabycie i wdrożenie co najmniej jednego robota przemysłowego lub autonomicznego robota usługowego. Pierwszym konkursem, o którym będę mówić, który jest dedykowany dużym przedsiębiorstwom, jest konkurs w ramach Krajowego Planu Odbudowy, a dokładnie inwestycje wspierające robotyzację i cyfryzację w przedsiębiorstwach. Wprawdzie termin składania mm, wniosków w tym naborze niedługo się kończy, ponieważ wyznaczony został na trzydziestego listopada tego roku. Jednak historycznie nabór był raz już przesuwany, co może prognozować, że jest jeszcze szansa na wydłużenie terminu składania wniosków. Trwający konkurs posiada kilka kluczowych do spełnienia warunków, między innymi wartość projektu minimalna to osiem milionów złotych. Przedsięwzięcie musi być zrealizowane do trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, co nie do końca czyni go aż tak atrakcyjnym konkursem. Niemniej jest to wsparcie w postaci dotacji i niezależne od branż. Co możemy sfinansować w ramach konkursu z K P O? Możemy sfinansować wszelkie prace dotyczące robotyzacji, prace dotyczące budowania inteligentnych fabryk oraz inteligentnych linii produkcyjnych, jak również wdrażanie technologii cyfrowych czy tworzenie cyfrowych miejsc pracy. Alokacja konkursu otwartego w ramach K P O to ponad jeden miliard złotych. Schodząc z poziomu krajowego dostępnych konkursów, przechodzimy do poziomu regionalnego.
w któ-, z którego możemy, w których konkursach również możemy sfinansować działania w zakresie automatyzacji, robotyzacji i cyfryzacji przedsiębiorstw. Pierwszym z omawianych, e, województw będzie województwo śląskie, w którym to na działania z ob-, z obszaru innowacji cyfrowych należy przygotować się na przełom pierwszego i drugiego kwartału przyszłego roku. Alokacja konkursu to ponad sześćdziesiąt sześć milionów złotych. Z podobną, y, alokacją mamy, mm, mie-, jest, mamy do czynienia w województwie, y, małopolskim, gdzie ogłoszenie konkursu na działania w zakresie cyfryzacji i przemysłu cztery zero planowane jest na grudzień tego roku. Y, Na ostatnim już województwie, przykładowym województwem, w którym możemy otrzymać wsparcie na działania, e, w zakresie wdrożenia rozwiązań przemysłu cztery zero jest województwo łódzkie. Konkurs w tym województwie miał rozpocząć się w dniu wczorajszym, jednak na stronie instytucji znajdziemy informację, że termin naboru jest przesunięty, niestety bez konkretnej daty. Alokacja konkursu to osiemdziesiąt milionów złotych. Możliwości rozwoju firm w zakresie automatyzacji, robotyzacji i cyfryzacji z pomocą dotacji jest wiele, a harmonogramy konkursów na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty pokazują, że w przyszłości również ich nie zabraknie. Kluczem do sukcesu jest opracowanie planu rozwoju, który będzie uwzględniał bieżące, jak i przyszłe potrzeby firmy, tak aby efektywnie przygotować się do sięgnięcia po fundusze publiczne. Dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że informacje, które, mm, przedstawiłam, będą dla Państwa istotne.